Coraz więcej osób na świecie korzysta z in vitro. Nie każdy jednak wie, że zapłodnienie pozaustrojowe można przeprowadzić na dwa sposoby, stosując klasyczne in vitro lub mikromanipulację I C S I.
In vitro klasyczne stanowi taką em, najmniej inwazyjną metodę zapłodnienia, która się dzieje naturalnie poprzez umieszczenie komórek, kompleksów komórek jajowych w bliskim towarzystwie z odpowiednią koncentracją plemników, pozwalając tym plemnikom wniknąć samodzielnie.
Tłumaczy embriolog kliniczny Aleksandra Mospinek z Kliniki Bocian. Aktualnie najczęściej stosowaną metodą jest mikromanipulacja metodą I C S I, która polega na precyzyjnym nakłuciu komórki jajowej i wprowadzeniu do niej plemnika.
Jest dedykowana parom o y, złożonym problemie rozrodczym obu stron, szczególnie ze wskazaniem na stronę męską. I C S I posiada wiele y, rozszerzeń.
W przypadku używania ogromnych powiększeń przy wyborze plemnika mówimy o metodzie I M S I. Jest także stosowana metoda P I C S I, która wykorzystuje naturalną zdolność wiązania prawidłowych i dojrzałych plemników z hialuronianem. Czym ostatecznie kierują się embriolodzy, wybierając odpowiedni plemnik do zapłodnienia komórki?
Sugerujemy się w wyborze takiego plemnika e, trzema rzeczami. E, pierwszą sprawą jest ruchliwość, drugą sprawą jest morfologia, a mm, trzecią sprawą, powtarzam moim młodszym embriologom, że to jest po prostu intuicja.